Hej, cześć i czołem, witajcie kochani, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w nic innego jak Wiedźmina. W tym odcinku musimy tutaj się zająć. Warto było pofatygować się do Pani Jeziora, prawda, muszę zanieść trofeum, sobie odebrać nagrodę. Berengar nie żyje. Tak, tu tak. Muszę udać się do wioski i porozmawiać z Toruviel. No dobra, no to musimy udać się do wioski po pierwsze. No dobra, to a gdzie ta wioska jest? Coś mi strasznie FPS-y spadły. Nie wiem dlaczego. Zobaczymy jak będzie nowy komputer, czy będą FPS-y spadać, ale wtedy to raczej wątpię, że będą mi FPS-y spadać. Powinno wszystko grać. Już. No ale no zobaczymy. A więc udajmy się do tej wioski i sprawdźmy, co tam w ogóle się wyrabia. No i porozmawiajmy z sołtysem przede wszystkim, żebyśmy oddali może mu ten itemek, co znaleźliśmy. No jak widzicie, kochani, już jesteśmy praktycznie w ostatnim akcie. Potem jeszcze tylko prolog, epilog. No, prolog. Epilog gry i tyle, no. I to by było na koniec całej gry. Tak więc, kochani, ja mam nadzieję, że wam się podoba cała seria. I ogólnie wszystko jest gitara. I nie wiem co jeszcze. Reszta wszystko zależy od Dragon Age'a
Geralt!
Witaj, Jaskier.
teraz.
Do wioski przyszły elfy od Toruviel, wzięły zakładników. Co robimy?
Rozmawiałem z Rajlą. Dowodzi zakonnikami.
Wśród zakładników jest Alwin. Geralt, musimy go ocalić.
Wiem. Spróbuję negocjować.
Zaczaję się za domem sołtysa i będę wszystko obserwował. Jak skończysz negocjacje, koniecznie przyjdź i powiedz, co robimy.
Zgoda. Porozmawiam z Białą Rajlą i Toruviel. Czuję problemy.
Dasz sobie radę.
Masakra. Muszę przyjść do akcji, porozmawiać z Toruviel, zanim podejmę ostateczną decyzję. No właśnie. Jaką tu podjąć decyzję? No to chodzi. A gdzie? A sołtysa tu nie ma?
Geralt z Rivii. Toruviel wspominała o tobie.
Czego chcesz?
Dowodzę wsparciem, które Iwin wysłał dla Toruviel. Jak widzisz, złoto z banku Vivaldiego wreszcie posłużyło słusznej sprawie.
Komando wyposażone za złoto ukradzione z banku. Przybywacie z Wyzimy, a więc to waszym śladem dotarła tu Biała Rajla.
To bez znaczenia. Toruviel i tak nie mogła uciekać w nieskończoność. Psy gończe zakonu dopadłyby ją wcześniej czy później.
Powinna wykorzystać szansę i rozprawić się z prześladowcami, a potem wrócić i wspomóc Iwina.
Postawiłeś Toruviel w sytuacji bez wyjścia. A teraz chcesz, bym naruszył status quo i pozabijał zakonników?
Toruviel jest żywym symbolem naszej walki. Nie ma prawa odwracać się i uciekać. Tyle dla nas uczyniłeś, więc proszę, stań po jej stronie. Z prześladowanymi, przeciw tym, którzy nienawidzą.
Dlaczego miałbym to zrobić? Za złoto z banku Vivaldiego?
Aby wesprzeć słuszną sprawę i nie dopuścić do masakry jak na Podgrodziu. I żeby uratować swojego Alwina przed zaślepionymi nienawiścią żołdakami zakonu.
No i co ja mam zrobić, no? Krasnoludzki berserker, elf. Gdzie where is Toruviel? Łowczyni.
U nas zabójca potworów zawsze znajdzie coś do roboty.
O, jest Alwin.
Czemu tu gnuśnie jest? Cześć, Geralt.
Nic ci nie jest?
Nie, dziwnie się czuję. Ja słyszę ich myśli. To straszne, Geralt.
Masz naszyjnik?
Tak, noszę go cały czas. Nie chcę tego słyszeć. Geralt, czemu elfy to robią?
No i co? Co tu jest? Wnioski pełnoski właściwie opadły i możesz zobaczyć ogrom nienawiści, jaką czują do ludzi. Walczą o wolność i ideały, ludzie przyparli ich do muru, nie widzą innej drogi. Chyba pierwszy wybierzemy.
Walczą o wolność, o ideały. Ludzie przyparli je do muru. Nie widzą innej drogi.
Zapamiętam to. Geralt, zaraz wydarzy się coś złego. Czuję to.
Muszę porozmawiać z Toruviel. Wytrzymaj jeszcze chwilę.
A where is Toruviel? Tu jest Toruviel.
Wszyscy zginiemy.
A nie to Alwin, Kowal. Zakładniczka, krasnoludzki berserker. Dokładnie, no nie ma księdza, znaczy tego, sołtysa.
Co tu robisz, Gwynblade?
Przyszedłem zapobiec masakrze.
Nie będzie masakry, jeśli pozwolą nam odejść.
Mogłaś odpuścić dzieciom.
Nie, nie mogłam. Tam na brzegu stoi biała Rajla. Trupy wieśniaków nie robią na niej wrażenia. Tylko obecność dzieci ją zatrzymała.
Co wybrać? Toruviel chce pomóc, ale musisz wypuścić zakładników. Może wypuścić przynajmniej Alwina.
Toruviel chce pomóc, ale musisz wypuścić zakładników.
Wiem, że jesteś przyjacielem. Niedawno dołączyli do nas Scoia'tael z Wyzimy i opowiadali o tobie. Pomogłeś Jewinowi w banku. Hafkaren znowu zaczęli dostarczać broni i zapasy. Wierzą, że Jewin im zapłaci.
Cieszę się, ale...
Pomóż nam stąd uciec. Nie chcemy walczyć. Spróbujemy się wydostać pod osłoną nocy. Przy odrobinie szczęścia nikomu włos z głowy nie spadnie.
Zgoda.
A i powiedz Jaskrowi, że jeśli dalej będzie się czaił za domem, to ktoś go w końcu ustrzeli.
<laughs> Muszę pogadać z Jaskrem i zdecydować, co dalej.
Głodny kurwa jestem.
No, bardziej bym poszukał tego sołtysa, no ale... No nie ma tego sołtysa, no.
Co za dziura.
No, zamknięty. Jakiś nowy dom sołtysa jest?
Sił mi już brak.
Dobrze wiesz, że jest jakiś nowy dom sołtysa.
Głodny kurwa jestem.
A, to jest. Bo to musi być sołtys.
Co za dziura.
Geralt.
Zaraz tu będzie gorąco, Jaskier.
Jesteśmy między młotem a kowadłem. Z jednej strony Scoia'tael, z drugiej zakon, a pośrodku my z Alwinem.
Mahakamskie sejfy projektowane przez gnomich inżynierów. Mistrzowskie zaklęcia ochronne. Zaprawieni w boju weterani wojenni. 500 lat doświadczenia. To zapewnia twoim pieniądzom bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo absolutne. Nie wierzcie reklamie. Siły się wyrównały. Znaleźli się dostawcy broni i żywności, zwabieni pogłoskami o bogactwie zrabowanym z banku. Bogactwie, które wcześniej ludzie ukradli Vivaldiemu. Scoia'tael do tego się nie przyznają, ale nawet o wolność lepiej walczy się z pełnym brzuchem i w porządnym pancerzu.
No i wszystko jasne, no.
Geralt, co robić? Ucieczka nie przysporzy ci popularności. Wątpię, żebyś osiągnął swoje cele, mając przeciw sobie i zakon płonącej róży, i nie ludzi.
O to się nie martwię. Chcę uratować Alwina, ale jeśli odejdę, może dojść do masakry. Poza tym mam zobowiązania wobec przyjaciół.
Wiedźminie, to bardzo ważna decyzja. Być może jedna z najważniejszych w twoim życiu. Co robimy? Ratujemy Alwina i uciekamy?
No właśnie, nie zamierzam pomóc elfom. Tak, nie zamierzam.
Nie. Zamierzam pomóc elfom.
O.
Co mam zrobić?
Znajdź króla rybaka. Musimy wracać do Wyzimy. Niech będzie gotów.
Do zobaczenia na brzegu!
No i teraz kolejna cutscenka. Zobaczmy, co się będzie działo.
Muszę wyprowadzić Alwina. Nie dopuszczę, żeby coś mu się stało.
Wedding, ten malec, pokochał cię jak ojca Gwynblade. Nie jesteśmy mordercami dzieci. Zabierz go.
Gardło podrzynają, uwaga, coś się dzieje.
Zdrada! Atakują!
Oho.
Alwin, nie!
I Alwin się steleportował, no koniec świata.
Zginiesz, człowieku!
Już w Polsce, czas zabrać Jaskrę i wynosić się stąd. Pozbierajmy groszy.
Kiedy to się skończy?
Szczątki pozbierajmy, co oni tu ciekawego mają. No dosyć kasy mają dużo.
Co za dziura?
Trzeba pozbierać pieniążki. O, ten ma jakieś nawet dosyć pokaźne rzeczy. I 50 tylko, i 50, dobra. Mam nową myszkę i strasznie mnie tu taka ona za duża jakaś dla mnie. Nie no, nie będę takich rzeczy zbierał.
Czemu tu gnuśniejemy?
Zabierajmy to. Toruviel, where is Toruviel?
Czemu tu gnuśniejemy?
Dobra, chodźmy. No i gdzie to trzeba teraz do Jaskra iść, tak? To chodźmy do tego Jaskra, no. No co, czy później pójdziemy na brzeg, ale no. Raczej do tego, do... Chyba, że tu będzie może sołtys. Zaraz sprawdzimy. Gdzie ten sołtys ma być. Może znajdziemy tego sołtysa jeszcze. Tutaj, w karczmie. A nie, to idziemy do króla rybaka i wracamy do Wyzimy, aby rozprawić się za Zerem Javedem.
O, patrzcie, karczma to jest zamknięta, czyli no dupa. Jednym słowem dupa. Chata guślarki też zamknięte. Czyli jednym słowem pogrom. Prawie jak pogrom w Rivii. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Biegnijmy do tego naszego <clears throat> jaskierka. I zobaczymy, pojedziemy. I właśnie, kochani, można tutaj też ciekawą sprawę dojrzeć odnośnie laptopów. Jeśli ktoś chciał będzie zakupić laptop, to jeśli tylko będzie chciał do gier zakupić, to tylko MSI-a brać. To jest podstawowe kryterium. Jeśli brać, ja żałuję, że wziąłem Lenovo, ale wam właśnie proponuję brać MSI-a. No on droższy jest, wiadomo, ale jest pewniejszy, jeśli chodzi i stabilniejszy o gry. A jeśli nie, to taki Lenovo jak ja mam, to akurat myślę, żeby wystarczał na potrzeby takie internetowe, czy tam coś takiego. Dobra. Po smoczku naszym małym, wiwernie. Dobra, chodźmy do tego króla rybaka. Gdzie ten może być król rybak? O proszę, biała Rajla jest.
Wiedźmin.
Co się stało?
Pieprzeni fanatycy za grosz profesjonalizmu. Odebrali mi dowództwo. Nie chciałam pozwolić na atak zgodnie z ustaleniami. Wtedy mój adiutant wyciągnął list od samego Zygfryda. Od początku go mieli, wyobrażasz sobie?
No cóż.
Jak się potoczyły sprawy?
Dasz sobie radę? Bądź co bądź, jesteś kobietą.
Dawałam sobie radę w gorszych sytuacjach.
Bywaj.
Opowiedz mi.
Wieczny ogień ogrzewa duszę zakonników, jeśli istnieje.
Jesteś zdrajcą.
Nie sądzę, ale na pewno nie jestem mordercą. W przeciwieństwie do ciebie.
Czas pokaże. Pamiętaj, Wiedźminie, że to zwycięzcy piszą historię.
Dobra, pierdu, pierdu. No i gdzie teraz mam iść? Teraz czas płynąć do Wyzimy. Przerażona Alwi teleportowała się z miejsca spotkania, nie wiem gdzie go szukać.
Dobra, tylko gdzie jest ten... Chyba tam trzeba iść do łódki, tak mi się wydaje. No bo tam jest, o. No bo to drzewo było, nie wiem. Chyba jednak to drzewo było. A tutaj o coś się dzieje. O, jest Jaskier i chyba możemy płynąć. Nie, nie. No. Jaskrem chciałem porozmawiać, no patrzcie. Porozmawiać z Jaskrem.
Geralt.
Mam list Berengara. Są w nim ważne wskazówki.
Jakie wskazówki?
Nie zakończyliśmy definitywnie tematu salamandry. W Wyzimie jest Azar Javed, mag, który zaatakował Kaer Morhen.
Niestraszny był mu czarnoksiężnik, ani piekielne zastępy, które stanęły na jego drodze.
Bredzisz, Jaskier.
Albowiem wyruszył na spotkanie swego przeznaczenia.
Ruszajmy.
Muszę udać się do starej Wyzimy i odnaleźć szefa.
Geralt,
Jest źle. Bardzo źle.
co się stało?
Alwin zniknął. Otworzył teleport i... może być wszędzie.
Wracajmy do Wyzimy. Może Triss coś poradzi.
No to do Wyzimy.
Do Wyzimy.
No to do Wyzimy. Rybak nas, jakby to powiedzieć, transportuje, a Jasker śpiewa, no. O, piesek nawet jest. I ołtarz Pani Jeziora. Aż deszcz zaczął padać, kurde. Niedobrze, niedobrze. Oho, przypłynęliśmy do Wyzimy. Patrzcie, jakie niebo czerwone. Przelano w tej nocy dużo krwi. Czyli jest ciekawie jednym słowem.
Zaraz dopłyniemy do Wyzimy.
Czujesz ten smród?
Tak. Dym. Coś się pali.
Ciężki i duszny, palone wioski.
Cholera, spójrz!
Wyzima płonie. Cudownie.
Możesz w mordę, Geralt! Nie wierzę własnym oczom.
Jaskier, widziałeś już tyle wojen, mógłbyś się przyzwyczaić.
Człowiek nigdy nie przywyknie do przemocy i pożogi, zwłaszcza tak wrażliwy jak ja.
No tak. Dobrze, że mutanci są mniej wrażliwi.
Jesteś jak ogar na świeżym tropie.
Czas zobaczyć, jak wygląda sytuacja w Starej Wyzimie.
Pewnie trwają zaciekłe walki. No i jeszcze ta zaraza.
Musimy się tam dostać. Nareszcie dopadnę salamandrę i dowiem się, kto kieruje organizacją.
Geralt,
Na pewno chcesz się w to mieszać?
nie zostawię cię samego. Chcę pomóc.
Wiem, Jaskier, ale może być naprawdę gorąco.
Chyba nie sądzisz, że się boję.
Skądże?
Okej, więc chodźmy do przodu, sprawdźmy, co tam się dzieje. O, Vincent Miles jest.
Wiedziałem, że prędzej czy później wrócisz. Wiele cię ominęło, Wiedźminie.
Witaj, Vincent. Co tu robisz? Nie uwierzę, że wyszedłeś się przywitać.
Król Radowid przybył do Temerii. Jestem odpowiedzialny za jego bezpieczeństwo. Krucho z nami będzie, jeśli stanie mu się krzywda.
Foltest już wrócił?
Tak, jest w Starej Wyzimie. Żołnierze od razu nabrali ducha. Teraz przynajmniej wiadomo, czyje rozkazy wykonujemy.
Mam prośbę. Muszę się dostać do Starej Wyzimy. Tam jest niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie. W pojedynkę mam szansę się przedrzeć, ale... Rozumiesz.
Geralt, o co chodzi?
Rozumiem. Jaskier, mam zadanie w sam raz dla ciebie. Później wprowadzę cię w szczegóły. Powiem tylko, że chodzi o króla Radowida. A niewyparzony język Wiedźmina mógłby wszystko zepsuć.
Czy wy przypadkiem czegoś nie kombinujecie?
Vincent ma rację, tylko bym przeszkadzał. Nie nadaje się do rozmów z królami.
Zatem postanowione. Jaskier, poczekaj na mnie w obozie królewskim. A ty, Geralt, rób co musisz. Nie ma czasu do stracenia.
Nowy region, brzeg jeziora. No i co mam zrobić teraz?
Coś z tym trzeba zrobić.
O proszę. Zoltan przyleciał.
Geralt, dobrze, że jesteś. Za chwilę będzie tu niezła haratanina.
Wygląda spokojnie.
Spokojnie jak na wojnie. Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znowu jest spokojnie. Jewin osiągnął swój cel. Prawie wszyscy nieludzie z Wyzimy chwycili za broń.
Jak mu się to udało?
Paradoksalnie wielka w tym zasługa zakonu, który zaczął mordować kobiety i dzieci. A wtedy nawet najbardziej zasymilowani chwycili za broń. Nie wiem, kto dowodzi zakonnikami, ale to było najgłupsze posunięcie od czasów króla Desmoda.
Wielki mistrz.
Być może od początku chcieli sprowokować nieludzi do walki.
Mało tego, zaczęły krążyć plotki o dekrecie, zgodnie z którym wszyscy nieludzie, jako najbardziej podatni na zarazę, mają zostać przesiedleni do Starej Wyzimy. Podatni na zarazę! Co za kurewska bójda!
Co tu robisz?
Za chwilę uderzą zakonnicy. Musimy ich odeprzeć. Potem ruszam do Starej Wyzimy, żeby wyprowadzić cywili i pacjentów Shani.
Shani jest w Starej Wyzimie?
Tak, zorganizowała coś na kształt szpitala w Starym Ratuszu. Musimy tam dotrzeć. Idziesz ze mną?
Idę.
Okej, obiecałem, że pomogę Zoltanowi przy przeprowadzeniu uchodźców do bezpiecznego szpitala. No i do zakonnicy. No nie, dowódca komanda.
To konieczne.
Tam jest król Vincent Miles. No, Radowid Srogi. Kermen jest tam nawet. Tumerski kusznik. Nie, chodźmy do tej starej Wyzimy. Chodźmy tam. Dobrze, idziemy? Nie wiem nawet. No właśnie, grobla.
Ech, do diabła.
To wchódźmy. Stara Wyzima. Witamy w miejscu, które po raz pierwszy w tej grze ujrzycie. Jakby nie patrzeć. Rozdział 5, dokładnie. Już w piątym rozdziale jesteśmy.
Miłościwy panie, to szaleństwo. Nie powinieneś się narażać. Lepiej zaczekać na wsparcie.
Bzdura, Velerad! To moje miasto, do cholery, ja tu rządzę! I nie będę się krył po kątach!
Miłościwy panie.
Zamilcz! Wiesz, że raportami wywiadu można się podetrzeć. Muszę to zobaczyć na własne oczy.
Nie ludzie atakują! Chronić króla!
Za wolność! Sparledwan!
Wypatroszę cię jak wieprza, człowieczku.
To wielki mistrz! Hurra!
Oho! Spotkanie króla z wielkim mistrzem zakonu.
Wróciłeś, królu.
Ale dalej idzie.
Mam nadzieję, że nie za późno. Twoje królestwo jest w potrzebie.
Królowie nie spóźniają się nigdy.
Połowa miasta stoi w płomieniach. Rynsztoki są pełne krwi. Nie czas na gry słowne, królu. Trzeba działać.
Co proponujesz, Jakubie?
Przekażesz mi dowództwo nad armią i dasz pełną swobodę działania.
Nigdy po moim trupie!
Było blisko, zważ jednak, że następnym razem mogę nie zdążyć z pomocą.
Wystarczy, dość już widziałem. Velerad, chodźmy do zamku.
No to wesoło, że tak to ujmę. Jest i on, Geralt z Rivii.
Co on tu robi?
Wpadł. Ma talent do wpadania. Co mam z nim zrobić?
Idzie z nami. Muszę z nim porozmawiać.
Oho, no i to jesteśmy w zamku. Ładne jaja. Jeszcze nas zamknął, albo zaciupią, albo nie wiem co jeszcze.
Wiedźmin z Rivii.
Panie, to dla mnie zaszczyt.
Jak się pewnie domyślasz, nie kazałem cię tu sprowadzić z powodu jakiejś błahostki. Powiem krótko. Chcę, żebyś zdjął klątwę z mojej córki. Zebrałem ludzi, którzy mogą coś wnieść do sprawy. Dewet był adiutantem królewny przez ostatnie pół roku, a Velerad zna Addę od dziecka, zresztą wiesz. Jest jeszcze piękna Triss Merigold. Wspomoże cię swoją rozległą wiedzą magiczną i kobiecą intuicją.
Mhm.
Chcę, żebyś to dobrze przemyślał. Jeszcze wrócimy do tej sprawy.
Przemyślę to, wasza wysokość.
Tymczasem porozmawiajmy o innych, równie palących kwestiach.
Zamieniam się w słuch.
Otóż wyobraź sobie, Wiedźminie, że masz dom. Wracasz do niego z wyprawy na jakiegoś potwora. Kikimorę, dajmy na to. Kiedy docierasz w końcu na miejsce, zastajesz ogarnięty pożarem bordel, bo inaczej tego nazwać nie można.
Wasza wysokość.
Nie skończyłem. Mało tego. Osoby, które zostawiłeś na straży, zawiodły. Ktoś zdradził i próbuje cię wyrzucić z domu, siedziby twoich przodków. Nie wpadłbyś w gniew, Wiedźminie? Nie przelałbyś jeszcze trochę krwi?
Panie, twój dom jest także schronieniem dla elfów i krasnoludów, które odziedziczyłeś po ojcach.
Nie da się ukryć. Pożary i duża część trupów są ich zasługą.
Ale masz rację. Zależy mi teraz na pokoju w królestwie.
Być może powinieneś wystąpić w roli obrońcy nieludzi. Zapewnić im bezpieczeństwo i równe prawa.
Na negocjacje wyślemy Velerada. Ma w rysach twarzy coś z elfa, może zaczną strzelać trochę później. Żartowałem. Zaprowadzenie porządku wymaga znacznie poważniejszych działań.
Zapewne masz rację, królu.
Muszę się zająć ważnymi sprawami, które nie mogą dłużej czekać. Masz tu kilka tęgich głów do pomocy. Porozmawiaj z nimi, a uzyskasz pełniejszy obraz sytuacji. I nie zapomnij o mojej córce. Liczę na ciebie, Wiedźminie.
Nie zapomnę, panie.
Kiedy będę miał czas, służący wezwie cię do moich prywatnych komnat.
Okej, tak więc jak widzicie, kochani, jesteśmy tutaj w zamku. Tak więc ja już wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam na kolejne w ciągu dalszym. W dalszym ciągu będziemy tutaj rozmawiać z Veleradem, Triss i tam z hrabią Devetem. Tak więc ja już wam dziękuję, zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do udostępnienia, do lajkowania i nie wiem do czego jeszcze, ale zapraszam. Cześć i czołem!